Ewa Bem, sześćdziesiąt osiem lat. W dwa tysiące siedemnastym roku pożegnała ukochaną córkę Pamelę. Choć mogłoby się wydawać, że czas leczy rany, to chyba nie w tym przypadku. Niedawno minęły dwa lata od śmierci Pameli Bem Niedziałek trzydzieści dziewięć lat, która przegrała walkę z rakiem. Gabriela Sibilska, dwadzieścia cztery lat. Bardzo przeżyła śmierć starszej siostry. Październik jest dla niej wyjątkowo trudnym miesiącem. Kilka dni temu zamieściła w internecie zdjęcie barwnego, wesołego neonu, ale jej komentarz brzmi niepokojąco. Depresja to nie tylko krople deszczu na szybie, ale także różowy znak na ścianie, żyj, śmiej się, kochaj. O młodszą pociechę martwi się Ewa Bem, sprawdź. Ona również tęskni za córką. Wie, że dziewczyny były ze sobą mocno związane, a Gabrysia, uzdolniona graficzka, jest niezwykle wrażliwa. W dodatku mieszka w Stanach, daleko od bliskich, którzy w tych ciężkich chwilach byliby dla niej wsparciem.